Słuchajcie, lecimy z tematem. Dzisiaj towar z Tesco odebrany. No jest grubo, tylko wam powiem, że grubo. Wyciągamy. Tu mamy chlebek. Tu w tym worku będą same chleby. O, sorry. Następny mamy. O, że zrobię sobie kategorię, to pójdzie spoko. Ten jest bardzo dobry. Polecam ten chlebek. Tu mamy chlebki nan. Wczoraj były, dzisiaj znowu są. No co ja pocznę? Tu mamy, słuchajcie, te małe chleby. Kurczę, ale szkoda, że one tak są, powiem wam, włożą do tego worka, tak zawiążą. I one się takie, kurde, zrobią, widzicie, co się dzieje. Takie naleśniki trochę się. Ale to jest ten, też ten chyba lepszy. O rany. Cały worek samego chleba, ale nawalili. Dobra, jeden worek mamy. Trzeba to elegancko. Dobrze, cztery, chociaż szybko pójdzie. Z wystawianiem. Tu mamy cztery, ten mamy jeden. Tutaj są te małe. Dwa, cztery, też pięć. Elegancko. Jak ja lubię, jak są, kurde, słuchajcie, jak są te same artykuły. Dobra, lecimy dalej. Co my tu mamy? Tu mamy chlebek. Nie, to jakieś... To będą falafele pewnie jakieś. White bread. Ale to jest taki grubszy. No to nie jest chyba tortilla, to jest raczej falafela. Nieważne. A zobaczymy, po ile ona kosztowała. Fudziaka. Nie jest to jakaś droga pozycja. Co tu mamy? O, dwa ogóreczki. Słuchajcie, bardzo ładna pozycja. Nie są w ogóle mięczaki. Nie są mięczaki, nie są zrypane takie w ogóle. O matko, znowu mamy chleb. O Jezus, dzisiaj to chleba będzie. Dzisiaj będzie mnóstwo chleba, coś mi się wydaje. Tutaj burgerki. Burgery wjeżdżają. Najlepiej jakby było pełno burgerów, to bym miał z głowy. To są jakieś takie, nie wiem, pancake'i, crancake'y. O, znowu te. Wczoraj były, dzisiaj ponownie. Ludzie, a tutaj to już z tym chlebem to jest ostro. Nie wiem, czy to jest chleb. A nie, to jest ten owocowy. Nie wiem, co to jest. No trochę zajechany, trochę zjechany. Ach. Następne te bułeczki słodziutkie. Ale powiem wam, o, tu mamy, patrzcie, dwa razy szarlotta wchodzi, nawet nie otwarta. Ile taka szarlotta kosztuje? Funa 70 po przecenie, tam wiadomo, nie? No ale kurczę, 8 zeta za cebulkę. Niezła, niezła pozycja, niezła. Tu mamy następne te bułki. One są, powiem wam, jak chcecie, będziecie te widzieć, to możecie kupić. One są słodkie, fajne. Ale one są moim zdaniem tak tanie, że nie wiadomo, z czego one są po prostu robione. Dlatego ja je omijam.
O, tu jakieś fajne takie mięciutkie bułki. To są chyba jakieś burgerowe. No ale takie, powiem wam, w dotyku fajne, fajne. O matko, następna cebula szarlota. Jezu, jedyny. No patrzcie, ile pieczywa poleciało dzisiaj z Tesco. I to jest takie, kurde, nieduże. To nie jest wielkie Tesco. Żebyście sobie nie myśleli. Ten chleb to chyba jest najlepszy. Chociaż może szajs, ale fajnie zapakowany. No i tak to wygląda. A, zobaczycie, co w plecaku jest, bo ja już wiem. Bo nie mogłem się, kurczę, zabrać i musiałem się przepakować delikatnie. Tu mamy worek, słuchajcie. O, te są, słuchajcie, to jest zarąbista pozycja. Jak to będziecie widzieć gdzieś w Tesco, to sobie kupujcie śmiało. To jest ryżek, to nie jest pikantne. Nie wiem, czy to nie jest jakiś curry, a może i curry, ja się tam znam. Ale naprawdę jest to smaczna, smaczna pozycja. Polecam zdecydowanie. A udało się tego uszczelić 3 sztuki, aż patrzcie. Więc jestem usatysfakcjonowany. Zaraz będziemy wystawiać wszystko. Ale patrzcie, ile mielonego poszło, kurczę, po prostu. Jakie to jest? Stek, jakieś 15% tłuszczu. No to takie małe. Ile taka paczka kosztuje? Patrzcie, 3,70, kurde, prawie, prawie 20 zł za taką paczkę i zobaczycie, ile tego poleciało po prostu. Termin leci, to wiecie, o co chodzi. No to leci, nie? Patrzcie, mamy mielonego tutaj. 3 sztuki, słuchajcie. 4, 5, 6. 6 sztuk mielonego. No powiem wam, jest dzisiaj bogato. Kurczę, nie wiem ile to wagowo, pół kilo pewnie mają, ale jakieś cięższe one są, chyba więcej będzie. Tu. Ja nie wiem, ja wam powiem wam jakąś pomroczność. 500, nie, półkilowe są. Dobra. Lecimy dalej. Tutaj nie wiem, co do końca jest. Tutaj chyba jest jakieś mięso. Chyba jakiś kurczak style chicken wings. Wings, a to są chyba te skrzydełka kurczaka, one są już chyba zapanierowane w jakimś tam sosiku. Tak, i patrzcie, to są chyba już takie na grilla naszykowane. Zobaczymy, jak to cenowo ta pozycja wygląda. 5,20 powiem wam. Albo tych skrzydeł jest dużo, albo są naprawdę dobrze zrobione. No zobaczymy, zobaczymy. A dzisiaj bardzo mało kanapek. Nie wiem, co się dzieje. Kurczę. Jedna paczka tylko kanapek na cały sklep. Tu macie, patrzcie, steel fryerka, elegancja. A jeszcze są dwa razy sosy te Grady, to jest na pewno, to jest to. Tak, no powiem wam, ten sos to jest taki pieczeniowy ich angielski. Podobny, chyba taki sam nawet jak nasz ciemny, ciemny sos pieczeniowy. O, brakowało mi słowa. No i mamy trzy takie. Ile taki sosik kosztuje? Tu zerwali, coś kombinowali. A nie, tu u góry jest 3,15, więc 15 zeta za taki sosik.
To też nie jest tanio. O, mamy, słuchajcie, krewety. Wczoraj były krewety, dzisiaj znowu krewety. No jest bogato, jest bogato. Powiem wam dzisiaj towar jest mega bogato. Co wy na to? Dajcie upust w komentarzach. No kurde, patrzcie. Raz, dwa, 3 kilo mielonych. Tutaj te fajne dania jeszcze wchodzą. Jakaś cebula, krewety. Słuchajcie, no kanapa wiadomo jedna, ale tu jeszcze te chicken twinsy. No chleby to już nie mówię, bo to jest po prostu jakaś lekka przesada. Dobra, kończę, słuchajcie, biorę się za wystawianie na Olio, a wy jak mieszkacie w UK i jeszcze nie macie Olio, no to kurde, zobaczcie, ile tracicie, bo to zaraz na aplikację wskakuje i ludzie sobie za darmo łapią. Słuchajcie, więc instalujcie, jak ktoś nie wie, o co chodzi, to piszcie w komentarzach, chętnie wytłumaczę co i jak. Pozdrawiam, trzymajcie się.